Tu Częstochowa. Tu dworzec. Tu galeria. Tam przechodnia. Tu przechodnia. CKZiU. Szkoła. Tu rowery. Tu gramy. Tu odpoczywamy. Tu chodzimy. Tu osiągnięcia. Tu fryzjer. Tu mechaniczny. Tu CNC. Tu elektryczny. Tu sekretariat. Tu automat. Tu wiercimy. Tu praktyki. Tu praktyki. Tu gazik. Tu wchodzisz. Tu relaksik. Tu kontrola. Tu naprawa. Tu solary. Tu stacja. Tu przerwa. Tu Marysia. Tu okno. Tu murek. Tu kwiaty. Tu zajęcia. To pierwsza klasa.